Wiesz co? Jedyną dobrą stroną plagi jest to, że jednoczy ze sobą tych, co muszą się z nią zmagać. Chwileczkę, my się chyba nie znamy, co? Nie jesteś przypadkiem kolejnym magiem?
Nic, Trianie, świetnie się bawię. Kazanie o ciężkiej pracy i poświęceniu, które dałeś temu beznogiemu chłopcu, było fantastyczne.
Wybacz, zaskoczyłeś mnie. Myślałem, że będziemy tu sami. Mogę zapytać, co się stało?
W zeszłym miesiącu Duncan odwiedził Wysokorze, a Ban urządził na jego cześć turniej. Wygrałem w nim główną nagrodę.
Słyszałeś tę samą mowę co ja. Krew i stare traktaty. Ruszajmy do głuszy. Jest w porządku jak na takiego starego piernika. No i porusza się szybciej niż na to wygląda.
Tak sobie myślę, czy nie jesteś przypadkiem sępem rozgrzebującym ciało ofiary, której kości już dawno zostały ogryzione przez innych?
Byłam wędrownym minstrelem w Orle. Moim życiem były opowieści i pieśni. Występowałam, otrzymując w zamian oklaski oraz pieniądze.
Posługujesz się bardzo dziwnym językiem. Mówisz pośpiech, gdzie ja użyłbym słowa obowiązek. Martwisz się o mnie? Niepotrzebnie. Jestem zdolny do walki.
Miło mi cię poznać. Szara Straż desperacko stara się powiększyć swe szeregi, a ja cieszę się, że mogę jej w tym pomóc.
Za dużo ryzykujesz, Cailanie. Horda mrocznych pomiotów jest zbyt niebezpieczna, byś stawał na pierwszej linii.
Gdybym mógł temu zapobiec, zrobiłbym to. Każdy powinien mieć prawo stanąć twarzą w twarz ze swym oskarżycielem. Spójrz mi prosto w oczy i powiedz, że tego nie zrobiłeś.
No i jesteś. Wydawało mi się, że rozmawiałem z szarym strażnikiem, ale myślałem, że to zwidy po gorzałce. Wiem, że zamierzasz poszukać Brandy i chcę cię prosić o przysługę.
Witaj, młodzieńcze. Jesteś najnowszym rekrutem Duncana, prawda? Niełatwo zrobić na nim wrażenie. Powinieneś być z siebie dumny. Pozwól, że się przedstawię. Jestem Wynne, jedna z czarodziejek wezwanych przez króla.
Stałam tutaj, w tym miejscu i obserwowałam, jak biegają wokół mnie ci głupi, mali wieśniacy.
Brakuje mi cierpliwości, a jeszcze bardziej czasu, żeby rozmawiać dziś z nieznajomymi.
Zakon postępuje głupio, zakazując korzystania z magii krwi. Jest tyle tajemnic do odkrycia. Moje ciało zaczęło się rozkładać, ale znalazłem sposób, by spowolnić ten proces.
Na oddech stwórcy. Spójrzcie tylko. Co za forteca! Mówiłem, że dzięki tej mapie przedostaniemy się przez tunele.
Jestem uwięziona na szczycie wojownika. Ta tutaj widziała w pamięci Sofii Dryden tyle ciekawych miejsc. Ta tutaj chciałaby obejrzeć świat na własne oczy.